Odkrywaj ze mną, jak zainstalować Pixel Facebooka na stronie opartej o CMS Joomla. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to wesprzyj mój kanał, lajkując, udostępniając, komentując. Na każdy komentarz odpowiem. Zasubskrybuj też kanał i kliknij dzwoneczek, abyś była informowany o nowych filmach. Możesz też kupić mi kawę w serwisie buycoffee.to i buymecoffee.com. Linki do serwisu w opisie do filmów. Dzięki wielkie. Nie będę Wam opowiadał, co to jest Pixel Facebooka i do czego służy, bo jeśli tego nie wiesz, to i tak nie będziesz tego instalował na własnej stronie. U mnie znajdziesz tylko samo mięso, bez zbędnych opowieści. Pokażę Wam, jak zainstalować Pixel Facebooka na stronie opartej o CMS Joomla oraz jak monitorować zdarzenia na konkretnej podstronie. Mam tutaj swoją stronę internetową, na której zainstalujemy Pixel Facebooka. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, to sprawdzamy, czy na stronie jest już zainstalowany Pixel. W tym celu użyjemy wtyczki do przeglądarki Google Chrome o nazwie Meta Pixel Helper. Wtyczkę tę znajdziecie w sklepie z rozszerzeniami do przeglądarki Chrome. Po zainstalowaniu wtyczki wchodzimy na stronę. I jeśli nie mamy zainstalowanego piksela, to wtyczka będzie szara. Jeśli ikonka jest niebieska, to znaczy, że Pixel Facebooka już jest zainstalowany na tej stronie. Przechodzimy zatem do Meta Business Site, wybieramy z menu po lewej swoje konto na Facebooku i następnie zasoby firmowe. Szukamy tam zakładkę Wszystkie narzędzia i klikamy w nią. A następnie wybieramy Menadżer zdarzeń. Kolejną opcją, w jaką klikamy, to Połącz dane. Wyskoczy nam okno Utwórz nowy zestaw danych. Tam wybieramy opcję Internet i klikamy dalej. Od jakiegoś czasu nazwa Pixel Facebooka została zmieniona na zestaw danych. Te dwie nazwy dotyczą w sumie tego samego i są używane wymiennie. Wpisujemy nazwę Pixela i klikamy dalej. Pamiętaj, aby jasno i klarownie nazwać swój Pixel, tak abyś wiedział, do czego on służy. W następnym kroku wybieramy Wybierz inne sposoby konfiguracji. Klikamy inny sposób konfiguracji i wybieramy ręczna konfiguracja. W następnym oknie wybieramy tylko Pixel firmy Meta. Klikamy dalej. Właśnie w tym momencie utworzyliśmy swój pierwszy Pixel Facebooka. Teraz musimy go zainstalować na stronie internetowej opartej o Joomla, co jest banalnie proste. Klikamy kopiuj kod i przechodzimy do panelu administracyjnego naszej strony opartej o CMS Joomla. Po zalogowaniu na zaplecze przechodzimy do systemu, a następnie szablony witryny. Wybieramy szablon, który mamy ustawiony na aktywny. Mała uwaga, jeśli używacie szablonu Cassiopeia, warto wykonać motyw potomny i tam robić wszelkie zmiany. Raz, że nie stracisz zmiany przy aktualizacji szablonu, drugi raz łatwo naprawić ewentualne błędy przy wklejaniu kodu. Jeśli używacie szablonu, który nie ma możliwości tworzenia motywu potomnego, musicie być ostrożni przy wklejaniu kodu Pixela, a po każdej aktualizacji sprawdzić, czy Pixel Facebooka jest nadal dobrze zainstalowany i aktywny. Klikamy na plik index.php i teraz postępujemy bardzo ostrożnie. Szukamy znacznika zamknięcia sekcji head i tuż przed nim wklejamy kod. Zapisujemy zmiany i przechodzimy na stronę główną naszej witryny sprawdzić, czy Pixel jest dobrze zainstalowany.
Jak widać na poniższym obrazku, Pixel Facebooka jest dobrze zainstalowany. Zbiera informacje o zdarzeniu Page View, czyli o odwiedzeniu strony. Także od teraz możecie zmonitorować ruch na stronie i spamować reklamami swoich odwiedzających. W świecie marketingu nazywa się to remarketingiem. W ten sposób możecie monitorować ruch na całej swojej stronie. W następnym kroku pokażę Wam, jak monitorować konkretne zdarzenia na podstronach. Czyli na przykład dodanie produktu do koszyka, wypełnienie formularza kontaktowego itd. W tym konkretnym przypadku pokażę Wam, jak monitorować zdarzenie na konkretnej podstronie. Na przykład ktoś wszedł na podstronę z ofertą i chcecie zrobić remarketing dla osób, które odwiedziły tylko tą konkretną podstronę. Ale zanim to zrobię, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Komentujcie i udostępniajcie ten film. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Możesz się też odwdzięczyć, kupując mi kawę poprzez linki w opisie pod filmem. Jeśli chcesz, żebym Ci pomógł z Twoją stroną na Joomla, napisz śmiało, chętnie Ci pomogę. Pixel Facebooka może monitorować różne zdarzenia na stronie. W tym konkretnym przypadku pokażę Wam, jak monitorować zdarzenie View Content, czyli wejście na konkretną podstronę. W dokumentacji Meta znajdziecie listę wszystkich zdarzeń, które może monitorować Pixel Facebooka. Znajdujemy te zdarzenie, które chcemy monitorować. W naszym przypadku jest to View Content. Kopiujemy kod zdarzenia i gdzieś go zapisujemy. Będzie nam potrzebny za chwilę. Teraz kod zdarzenia View Content musimy wkleić w odpowiednie miejsce w pikselu Facebooka, tak jak na filmie. Całość musi wyglądać dokładnie tak jak na filmie. Oczywiście będziecie mieli inny identyfikator piksela, ale reszta musi być dokładnie taka sama. Kopiujemy cały kod piksela z dodanym zdarzeniem View Content. Przechodzimy zatem do panelu administracyjnego naszej strony opartej o CMS Joomla i tworzymy własny moduł HTML. Dodajemy nazwę modułu, np. Pixel FB. Przy większej ilości warto precyzyjnie nazwać moduł, aby wiedzieć, do czego służy. Domyślnie Joomla ma włączoną opcję filtrowania kodu HTML w modułach. Jeśli wkleimy kod Pixela FB, to Joomla go usunie. Musimy zatem wyłączyć filtrowanie kodu HTML w module. W zależności od edytora, jaki używacie, opcja ta może być w różnym miejscu. Dlatego, żeby Wam to ułatwić, instalujemy rozszerzenie Sourcerer od Regular Labs. A rozszerzenie to pozwala na wklejenie dowolnego kodu HTML, JavaScript i tym podobnych bez obawy, że Joomla go usunie. Po zainstalowaniu rozszerzenia przechodzimy do modułu HTML lub go tworzymy, jeśli tego jeszcze nie zrobiliśmy. Wybieramy opcję Code i wklejamy kod piksela Facebooka z dodanym zdarzeniem View Content. Następnie klikamy Wstaw i zapisujemy zmiany.
Teraz musimy ustawić pozycję modułu. Ja z reguły wybieram pozycję Debug. Następnie w opcjach Przypisz do pozycji menu wybieram tę podstronę, którą chcę monitorować i wiedzieć, kto ją odwiedził. Zapisujemy zmiany i przechodzimy na podstronę, którą monitorujemy. Klikamy na rozszerzenie Meta Pixel Helper i sprawdzamy, czy zdarzenie View Content jest dobrze zainstalowane. Jak widać na obrazku, zdarzenie View Content jest dobrze zainstalowane i działa poprawnie. Od teraz możecie robić remarketing do osób, które odwiedziły tą konkretną podstronę. W ten oto prosty sposób możecie monitorować różne zdarzenia na waszej stronie opartej o CMS Joomla. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał. Jeśli coś jest niejasne, piszcie w komentarzach, postaram się Wam pomóc. Jeśli chcecie więcej treści o tematyce związanej z Joomlą, to śmiało piszcie w komentarzach, jakie tematy Was interesują. Jeśli temat będzie mi znany, to z chęcią przygotuję odpowiedni materiał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Odwdzięcz się za przydatną treść, kupując mi kawę poprzez link w opisie pod filmem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Orzesz motyla noga. Zapomniałem o czymś ważnym. Jeśli używacie jakiegoś narzędzia do monitorowania aktywności na waszej stronie, np. Google Analytics, Pixel Facebooka, to musicie poinformować o tym fakcie waszych odwiedzających. W tym celu musicie dodać do waszej strony politykę prywatności i w niej poinformować waszych odwiedzających, że na waszej witrynie jest zainstalowany pixel Facebooka i do czego służy.